A co tu się stanęło? Akusy padły w szóstce? Nie, nic takiego. Okazało się, że hebel po prostu przestał rozłączać i tak jak ostatnio zjechałem od uprawy jak zjechałem i go schowałem do garażu, stoi w garażu, nie był wyjeżdżany. Stał kilka dni i po prostu wyłączyłem hebel, no a się okazało, że hebel nie rozłącza. No to jak? Tu jest hebel w szóstce, jest wyjęty, bo mówię, co jest, że nie ma prądu. No i podładowaliśmy go trochę. Przyszła moja pani i żeśmy, ja mówię, sprawdzimy, czy rozłącza się w ogóle, czy nie rozłącza. No i jak zaczął już kręcić, czy włączony, czy wyłączony, to i tak kręci, czyli znaczy, że po prostu nie wyłącza masy. No i dlatego stał kilka dni, wydoiło akusy. A miałem dzisiaj jechać, zaorać taki ostatni kawałek, 1,5 hektara mokry, tam jeszcze trochę woda stoi, ale mówię, przeoram to, to akurat mówię, dzisiaj wieje, to przewieje trochę przez weekend, no ale co. No nic z tego, bo akusy były puste, z tyłu stoi maszyna. Gdyby to chociaż wiadomo był do niczego zaczepiony, to byśmy go na zaciąg odpalili, a tak, no co, ani to wyjechać, ani to co. A poza tym zanim by się też naładował, to musiałby trochę chodzić, a wiadomo, jechać gdzieś dalej od domu, jak ciągnik tak niedoładowany, to strach, że potem nie odpali na polu. Jakby zgasł czy coś, bo to różnie bywa. No ładuje się już jakieś no dobre 3 godziny, bo około 14 chciałem jechać, a już mamy gdzieś po 17 będzie. Także no co, próbujemy, sprawdzimy, czy odpali. Weźmiemy na rozruch, żeby miał łatwiej kręcić. Sprawdzamy. O co jest? No nie mówcie, że teraz hebel nie chce załączyć. Kurde, te części. Wyjęłem go już. Ale... Kurde, no mówię wam. Jezus, z tymi częściami to naprawdę. Dobra, sprawdzimy jeszcze raz. Rozruch.
Dobra, próbujemy. Chciałem hebel. Teraz okazuje się, że hebel nie załącza. Tak jak przedtem nie rozłączył się, rozładował, teraz się okazuje, że nie włącza. Nie no, kurde. Może teraz zaskoczył. Kabli zadymiło. Dobra.